Cześć kochani! Dziś podzielę się z wami historią, za którą sama się nienawidzę. To opowieść o jednej, okropnej decyzji, która w ciągu kilku godzin zburzyła wszystko, co było dla mnie ważne. Usiądźcie wygodnie, bo to będzie trudna i bardzo osobista spowiedź. Opowieść o zdradzie, która nie przyniosła niczego poza bólem, poczuciem winy i rozpaczą. Każde słowo, które teraz do was mówię, przychodzi mi z ogromnym trudem, ale wierzę, że moje doświadczenie może komuś pomóc uniknąć podobnego błędu. Nazywam się Ola, mam 20 lat. Z moim chłopakiem Kamilem jesteśmy razem od roku, ale czuję, jakbyśmy znali się całe życie. Poznaliśmy się na uniwersytecie w moim rodzinnym mieście podczas wykładu z psychologii społecznej. Pamiętam ten dzień jak wczoraj. On stał przy bibliotece, a ja zauważyłam jego uśmiech, który wydawał się mówić: świat należy do nas. To był ten typ miłości z pierwszego wejrzenia. On miał wtedy 21 lat, był dojrzały, pewny siebie, a ja czułam, że znalazłam kogoś wyjątkowego, osobę, z którą chcę dzielić nie tylko chwile radości, ale i te trudniejsze momenty. Na święta Bożego Narodzenia Kamil wyjechał do swojej rodziny, która mieszka kilkaset kilometrów stąd. Miał zostać tam na kilka tygodni. Początkowo wydawało mi się, że dam radę znieść tę rozłąkę. Wymienialiśmy się codziennie dziesiątkami wiadomości, rozmawialiśmy przez telefon, wysyłaliśmy sobie zdjęcia z codziennych aktywności, ale z każdym dniem tęsknota stawała się coraz trudniejsza do zniesienia. Budziłam się rano z myślą o nim i zasypiałam, wyobrażając sobie, że jest obok. Nasz związek wydawał mi się idealny, pełen zaufania, wspólnych marzeń i planów na przyszłość. Aż do tamtego feralnego dnia. Kochani, napiszcie w komentarzu, czy też macie takie chwile zwątpienia w związku, gdy partnera nie ma blisko? Jak radzicie sobie z tęsknotą i niepewnością? W tym czasie moi przyjaciele z liceum wrócili do miasta na świąteczny wypoczynek. Spotykałyśmy się regularnie, opowiadając o tym, co u nas słychać. Podczas spotkań z dwiema różnymi przyjaciółkami osobno, zupełnie przypadkowo, zaczęłam opowiadać im o sytuacji w związku, która od jakiegoś czasu mnie niepokoiła. Chodziło o to, że Kamil stał się ostatnio bardziej zamknięty, mniej rozmowny. Czasem sprawiał wrażenie nieobecnego duchem. Teraz, patrząc z perspektywy czasu, rozumiem, że był po prostu przemęczony sesją egzaminacyjną i stresującymi projektami na uczelni. I tu się zaczęło.
Obie przyjaciółki, niezależnie od siebie, zasugerowały, że mój chłopak może mnie zdradzać. Jedna powiedziała: Olu, takie zmiany w zachowaniu to często pierwszy sygnał. Druga dodała: mój eks zachowywał się podobnie, gdy spotykał się z inną. Mimo że racjonalnie byłam prawie pewna jego wierności, te słowa zasiały we mnie ziarno niepewności, które zaczęło kiełkować w najbardziej podstępny sposób. Czułam się, jakbym próbowała ich przekonać o jego lojalności, ale one wciąż były podejrzliwe, podsuwając coraz to nowe dowody na potwierdzenie swojej teorii. Z każdą taką rozmową mój wewnętrzny niepokój rósł. Zaczęłam analizować każde nasze ostatnie spotkanie, każdą wiadomość, każde spojrzenie. Szukałam potwierdzenia swoich obaw, choć jednocześnie desperacko pragnęłam, aby się okazały bezpodstawne. To był początek końca mojego spokoju. Zaczęłam wątpić w człowieka, który zawsze traktował mnie z szacunkiem i oddaniem. Z każdym dniem czułam się coraz gorzej, a w sercu rosła we mnie cicha, podstępna uraza do Kamila. Dlaczego nie jest tu ze mną? Dlaczego nie zauważa, jak bardzo cierpię? Dlaczego nie uspokoi moich obaw? Te pytania kołatały mi się po głowie, tworząc toksyczną mieszankę tęsknoty, niepewności i złości. Nie potrafiłam już normalnie funkcjonować. Zajęcia na uczelni schodziły na dalszy plan, a moje myśli wciąż krążyły wokół jednego tematu. Czy mój chłopak jest mi wierny? Jednocześnie, podczas jednego ze spotkań, opowiedziałam jednej z przyjaciółek o sytuacji w pracy, gdzie musiałam odeprzeć zaloty kolegi, wyraźnie mówiąc mu, że mam chłopaka. Mój kolega z pracy, Marek, od dłuższego czasu próbował nawiązać ze mną bliższy kontakt, komplementując mój wygląd, proponując wspólne wyjścia po pracy. Zawsze grzecznie, ale stanowczo odmawiałam, powołując się na związek z Kamilem. Moja przyjaciółka, wysłuchawszy tej historii, stwierdziła: widzisz, a twój chłopak nawet nie wie, co się z tobą dzieje. On jest tam, zajęty sobą, a ty tu musisz radzić sobie sama z takimi sytuacjami. To niesprawiedliwe. Sytuacja z twoim chłopakiem jest o wiele gorsza niż te niewinne flirtowanie Marka. I choć nie namawiała mnie bezpośrednio do zdrady, coś we mnie pękło. Jej słowa trafiły na podatny grunt mojej samotności i niepewności. Tego samego wieczoru, siedząc sama w pokoju, zaczęłam przeglądać rozmowę z Markiem. Zamiast jak zwykle odpowiedzieć zdawkowo, zaczęłam angażować się w rozmowę. Pytałam o jego plany, dzieliłam się swoimi przemyśleniami. To był mój pierwszy, najgorszy błąd. Brama, przez którą wtoczyła się lawina nieszczęść. Czy uważacie, że przyjaciele mogą czasem nieświadomie wpłynąć na nasze złe decyzje?
Napiszcie w komentarzach o swoich doświadczeniach. Jak odróżnić troskę od szkodliwych rad? Jedna wiadomość pociągnęła drugą. Rozmowy z Markiem stawały się coraz dłuższe, bardziej osobiste. Dzieliłam się z nim swoimi wątpliwościami co do związku, a on słuchał, współczuł, oferował wsparcie. Czułam się coraz bardziej wciągnięta w tę emocjonalną pułapkę. Aż w końcu nadszedł ten dzień, dzisiejszy ranek. Marek zaproponował, żebym wstąpiła do niego na kawę przed zajęciami. Wiedziałam, że to zły pomysł, ale coś we mnie pchało mnie do przodu. Pamiętam, jak stałam pod jego drzwiami, z sercem walącym jak młot. Głowa krzyczała: zawróć, to nie jest dobry pomysł, ale nogi niosły mnie do przodu, jakbym była marionetką w czyimś przedstawieniu. Kiedy otworzył drzwi z tym swoim charakterystycznym uśmiechem, poczułam dziwną mieszankę ekscytacji i przerażenia. Siedzieliśmy na jego łóżku, oglądaliśmy jakiś serial, ale ja nie byłam w stanie skupić się na fabule. Wszystkie moje zmysły były wyostrzone. Każdy dotyk, każde spojrzenie wydawało się mieć podwójne znaczenie. Poczułam, jak jego ręka obejmuje moje ramię. Powinnam była odsunąć się natychmiast, powiedzieć stop, wyjść. Ale byłam sparaliżowana, sparaliżowana strachem, ciekawością, a może i chęcią zemsty na Kamilu za jego domniemaną obojętność. Kiedy zaczął dotykać moich piersi, coś we mnie pękło. Zaczęłam płakać, cicho, niekontrolowanie. Przestań, wyszeptałam, ale mój głos brzmiał tak słabo, że ledwo go słyszałam. Na chwilę się zatrzymał, ale wciąż mnie przytulał, mówiąc: wszystko w porządku, relaksuj się. Potem pocałował mnie. To był najgorszy pocałunek w moim życiu. Czułam tylko smak jego śliny, zapach jego wody kolońskiej, która wydawała mi się obrzydliwa i przytłaczające poczucie winy. Czułam tylko smak winy i wstrętu do samej siebie. Jego pocałunki były niezdarne, natrętne. Udawałam, że jestem w to wciągnięta, ale zaraz znów się odsuwałam, powtarzając, że czuję się zbyt winna, że to nie jest w porządku wobec mojego chłopaka. Mówiłam, nie powinniśmy tego robić, to błąd, muszę już iść. On nie ustawał, znów próbował całować, dotykać, zatrzymywał się tylko na moment, gdy prosiłam, by przestał, by za chwilę zacząć od nowa. Mówił, jesteś taka piękna, kiedy się przejmujesz. Twój chłopak nie docenia, co ma. Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię traktował jak księżniczkę. Te słowa, które wcześniej wydawały mi się komplementami, teraz brzmiały pusto i obłudnie. Nie mogę go nawet winić za to, co się stało. To ja przyszłam do jego domu, to ja stworzyłam tę sytuację, to ja nie potrafiłam się bronić. Czekałam tylko, aż będzie musiał wyjść na zajęcia, licząc minuty do uwolnienia.
Kiedy wreszcie powiedział, że musi się zbierać, poczułam ulgę tak ogromną, że niemal ponownie wybuchłam płaczem. Gdy wychodziłam, powiedziałam: przepraszam, ale nie wrócę. Czuję się okropnie, to był błąd. Zapytał, czy możemy chociaż pozostać przyjaciółmi? Skłamałam, mówiąc tak, bo chciałam tylko uciec z tego miejsca. Teraz siedzę w swoim pokoju i czuję, jakbym tonęła. Łzy nie przestają płynąć, a w gardle ściska mnie guz winy tak ogromny, że ledwo mogę oddychać. Patrzę na zdjęcie Kamila na moim biurku. Uśmiecha się do mnie tym swoim szczerym, pełnym miłości uśmiechem i czuję, jak serce pęka mi na milion kawałków. Kocham mojego chłopaka bardziej niż cokolwiek innego na świecie, a jednocześnie zraniłam go w najgorszy możliwy sposób. Zdradziłam nie tylko jego zaufanie, ale też naszą miłość, nasze wspólne marzenia, wszystko, co budowaliśmy przez ten rok. To, co się stało, było obrzydliwe, bolesne i wiem, że nigdy się nie powtórzy. Ale nie wiem, jak żyć z tą tajemnicą. Czy powinnam wyznać mu prawdę? Czy mam patrzeć w jego oczy i mówić o tym, co się stało, ryzykując, że straci do mnie wszelkie zaufanie, że nasz związek legnie w gruzach? Czy może powinnam zachować to dla siebie i żyć z tym ciężarem, udając, że nic się nie stało? Ten kolega z pracy nie wie, kim jest mój chłopak, nie zna jego nazwiska, nie ma go w mediach społecznościowych, prawda raczej do niego nie dotrze. Ale czy to usprawiedliwia milczenie? Drodzy, proszę, powiedzcie mi szczerze, co powinnam zrobić? Czy wyznać mu prawdę i ryzykować utratę miłości życia? Czy może milczeć i żyć z tym ciężarem, chroniąc go przed bólem? A może macie inne pomysły? Każda rada jest na wagę złota. Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach. Wasze doświadczenia mogą pomóc mi podjąć właściwą decyzję. Czuję się jak w potrzasku. Każde wyjście wydaje się złe, każda decyzja przyniesie komuś ból. Jeśli wyznam prawdę, zranię Kamila. Jeśli zachowam tajemnicę, zdradzę go po raz drugi. Nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić, jak spojrzeć mu w oczy, jak normalnie funkcjonować. Wasze komentarze, wasze rady, wasze własne historie. Wszystko to naprawdę pomoże mi znaleźć właściwą drogę. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej spowiedzi, mimo że nie zasługuję na waszą życzliwość.